Powiedziałam sędziemu, że życzę sobie, żeby mój mąż umarł. Mój mąż został zdiagnozowany z wczesną demencją w wieku 41 lat. Lekarz powiedział, że była agresywna, szybko rozwijająca się, że jego mózg pogarszał się szybciej niż cokolwiek, co widzieli. Trzymałam jego rękę w tym gabinecie, gdy płakał i mówił: tak mi przykro, tak mi przykro, że ci to robię. Powiedziałam mu, że razem z tym walczymy. Powiedziałam mu, że go kocham. Każde słowo było szczere. W ciągu 6 miesięcy mężczyzna, za którego wyszłam, zniknął. Początkowo to było tylko zapominanie małych rzeczy. Gdzie położył klucze? Jaki jest dzień? Znajdowałam go stojącego w kuchni o 3 nad ranem, wyglądającego na zagubionego, i prowadziłam go z powrotem do łóżka i trzymałam, aż zasnął. Pewnej nocy odwrócił się do mnie z łzami spływającymi po twarzy i powiedział: czuję, jak to się dzieje. Czuję, jak się wymykam. Trzymałam go i płakaliśmy razem. Powiedział: obiecaj mi, że ochronisz siebie i dzieci, jeśli się pogorszę. Obiecaj mi, że nie pozwolisz mi was skrzywdzić. Obiecałam. Potem chwycił moje ręce i powiedział: ale proszę, nie zostawiaj mnie. Proszę, nie umieszczaj mnie gdzieś i nie zapomnij o mnie. Tak się boję zostać sam. Obiecałam to też. Nie wiedziałam jeszcze, że nie mogę dotrzymać obu obietnic. Potem zaczął się złościć. Krzyczał na mnie za przestawianie jego rzeczy, gdy niczego nie przestawiałam. Pierwszy raz, gdy mnie uderzył, nie wiedział, że to zrobił. 5 minut później płakał w moich ramionach, pytając, dlaczego boli go ręka. A ja powiedziałam mu, że uderzył nią o blat. Mężczyzna, w którym się zakochałam, nigdy nie podniósłby ręki na nikogo. Łapał pająki i wynosił je na zewnątrz, bo nie mógł się zmusić do ich zabicia. Pchnął mnie w ścianę tak mocno, że pękły mi 2 żebra, bo mnie nie rozpoznał. Stał nade mną krzycząc: gdzie jest moja żona? Co zrobiłaś z moją żoną? A ja leżałam na podłodze, szlochając: to ja, jestem tutaj. Chwycił naszą córkę za gardło, bo go przestraszyła. Miała 8 lat. Chciała tylko pokazać mu rysunek, który narysowała. Odciągnęłam go od niej, a on spojrzał na swoje ręce i szlochał. Co zrobiłem? Trzymałam go i mówiłam, że to nie jego wina. Mówiłam szczerze, ale moja córka miała siniaki na szyi przez 2 tygodnie. Moja mama powiedziała: teraz potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Złożyłaś przysięgę. Moja przyjaciółka powiedziała: nie może sobie pomóc, nie możesz go porzucić. Nie porzucałam go. Próbowałam uratować moje dzieci od mężczyzny, który nie wiedział, kim są. Mężczyzny, który czytał im bajki na dobranoc śmiesznymi głosami i płakał na ich szkolnych przedstawieniach. Ten mężczyzna zniknął. To, co zostało, nosiło jego twarz, ale nie rozpoznawało nikogo z nas. Dzwoniłam do każdej placówki w województwie. Wszystkie mówiły to samo. Musi się zgodzić na przyjęcie lub potrzebujesz prawnego upoważnienia do umieszczenia go. Nie mógł się na nic zgodzić. Nie wiedział, który jest rok. Złamał mi rękę, dając mu leki, bo myślał, że go trują. Nocy, gdy gonił naszego syna z nożem, wiedziałam, że to koniec. Krzyczał o demonach. Próbował nas chronić przed czymś, co widział tylko on. Nasz syn chował się za mną, podczas gdy jego ojciec szedł na nas z ostrzem. Powaliłam go, a on spojrzał na mnie pustymi oczami i powiedział: dziękuję za uratowanie mnie przed potworem, proszę pani. Nie wiedział, że jestem jego żoną. Policja zabrała go na 72 godziny. Potem zwolniła z powrotem do mnie. To pani mąż. Jest pani jego opiekunką. Złożyłam wniosek o pilne opiekuństwo. Jeśli sąd by je przyznał, miałabym prawne upoważnienie do umieszczenia go w bezpiecznej placówce, gdzie nie mógłby nikomu krzywdzić. Sala sądowa była mała i zimna. Moja mama siedziała z tyłu ze skrzyżowanymi rękoma. Sędzią była kobieta w moim wieku, która czytała akta w milczeniu. Zdjęcia, dokumenty szpitalne, raporty policyjne. W końcu podniosła wzrok. Czy chciałaby pani coś powiedzieć? Przygotowałam przemówienie. Zamiast tego powiedziałam: życzę sobie, żeby mój mąż umarł. Słowa wyszły, zanim mogłam je powstrzymać. Usłyszałam, jak mama za mną wciąga powietrze. Czekałam, aż uderzy wstyd, ale nie przyszedł, bo to była prawda. Kochałam go bardziej niż wszystko. Powiedziałam, był moim najlepszym przyjacielem przez 15 lat, ale ten mężczyzna zniknął. Moja córka pyta, dlaczego tatuś chce ją skrzywdzić. Mój syn śpi z kijem pod łóżkiem. Chciałabym, żeby mogli po prostu stracić tatę naraz, zamiast oglądać to każdego dnia. Mój mąż kiedyś błagał mnie, żebym chroniła nasze dzieci, więc to próbuję robić. Jeśli to czyni mnie potworem, to jestem potworem. Sędzia była długo cicha. Potem powiedziała: zasiadam na tej ławie od 22 lat. Widziałam żony, które chciały odejść, bo były zmęczone. Pani nie jest taka. Jest pani kobietą, która straciła męża przez chorobę i od tamtej pory walczy sama. Przyznaję opiekuństwo i upoważniam do natychmiastowego umieszczenia w bezpiecznej placówce opieki nad pamięcią. Spojrzała na mnie, a jej głos złagodniał. Kochanie kogoś i niemożność uratowania go nie jest zdradą. To po prostu żałoba. Moja mama wyszła, nie patrząc na mnie. Tej nocy moja córka spała we własnym łóżku po raz pierwszy od 8 miesięcy.